Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam pokazać bardzo ciekawy egzemplarz samochodu Volvo XC. Popatrzcie się, jak wygląda. Auto znajomego, zarejestrowane już na żółtych blachach. Bardzo fajny stan techniczny, stan blacharski. Bardzo fajnie zrobione, ze smakiem wszystko. Ja powiem szczerze, pierwszy raz widziałem takie Volvo na oczy. Może Wam pokażę, co my robiliśmy pod maską. My tutaj wymienialiśmy pompę wody. Popatrzcie się wnętrze, jak zadbane. Jakie wszystkie te tapicerki w bardzo fajnym, oryginalnym stanie. Tutaj fajne otwieranie drzwi, korbki. Siądziemy na chwilę do środka, bo coś nam tutaj podkapuje. O, tu mamy do otwierania maski. Pyk. I tak wygląda Volvo. Bardzo fajnie siedzi się w tym samochodzie. Trochę z zewnątrz przypomina mi starego Jeepa. Kierownica pomimo, nie wiem, który to jest nawet rok, kurde. 91, chyba 91. Ale mogę się mylić. Piszcie w komentarzach, jeżeli się mylę. O, tutaj robiliśmy płukanie układu chłodniczego. Przy okazji wymienialiśmy pompę wody. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda pod maską. Popatrzcie się, jak to wszystko fajnie wygląda, jaka tapicerka. Fotele niewygniecione. Pozycja za kierownicą bardzo fajna. Patrzcie, widać cały przód samochodu, więc dla ludzi, którzy lubią widzieć przód swojego samochodu, idealne auto. Silnik pracuje bardzo ładnie. O proszę, na liczniku 240. Obrotomierz, zegar, prędkościomierz, temperatura wody, bak, paliwo. Podejdziemy. Gdzie tu się otwierało machę? O, proszę. Tak jak już wspominałem, szkoda, że nie nagrałem Wam, jak wygląda od spodu, bo stan blacharski jest bardzo fajny. Tutaj widzicie, że robione było coś przy silniku. Tutaj od kolektora wydechowego nowe śruby, nowe nakrętki. Bardzo dużo miejsca, tak tutaj śmialiśmy się z Michałem, że można byłoby komorę w 90% wylakierować bez demontażu silnika. O, patrzcie się, jak dużo miejsca wszędzie. Nic nie poupychane. No, widzę, tutaj alternator był po regeneracji. Tutaj przewody nowe.
Tutaj też jakieś przewody idą nowe. My tutaj wymienialiśmy pompę wody. Pompa wody bardzo skorodowana, aluminium utlenione. Największy problem był z wyciągnięciem tej rurki. Starą pompę wody jak już odsunęliśmy i tą rurkę odpięliśmy z drugiej strony, musieliśmy tutaj podgrzewać, obstukiwać, żeby to skorodowane aluminium odpuściło. O, rozrząd też widać był robiony rok temu. Także bardzo fajny stan samochodu. Piszcie, czy Wam też przypomina trochę Jeepa. Ja powiem szczerze, pierwszy raz takie Volvo widzę na oczy. O, maska coś się może nie cofło to. Może tutaj linka nie cofła, zaraz zobaczymy. O, chyba tak. Teraz powinna się już domknąć. O, tego jej brakowało. O, tutaj fajny akcent nowoczesności, LED bar. Tutaj mamy trapy, dobrze mówię, trapy to się chyba nazywa, do terenu. Fajnie wyspawana konstrukcja tutaj na bagażnik dachowy. U góry mamy zapas, też przymocowany. O, antenka. Na końcu antenki mamy chorągieweczkę. Fajne opony, podobno tutaj zawieszenie też coś było podwyższane. Opony też są większe niż w standardzie, tak jest zrobione. O, widzicie, tutaj mamy wycieraczki na lusterkach. Nie na lusterkach, tylko na reflektorach. I co? Bardzo ciekawy egzemplarz. Fajnie, jak od czasu do czasu taki samochód trafi na warsztat. Jeżeli będę miał możliwość, to będę Wam oczywiście prezentował takie ciekawe samochody. Piszcie w komentarzach, jakimi Wy klasykami jeździcie. No tutaj stoi nasz dawca. Suprę też przywiozłem pod warsztat i też z nią coś, myślę, już tą sobotę zacznę działać. Także bardzo fajny samochód. Jutro przywozi nam drugie auto. Też jakieś Volvo. To ogólnie, jak my go to nazywamy, to jest nasz lokalny Jose kolekcjoner. Nie będę mówił, co dzisiaj mówił, czym on się różni od prawdziwego Jose kolekcjonera, a nim. Może to Wam kiedyś zdradzę, ale jak mi pozwoli powiedzieć, o czym rozmawialiśmy. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.